Cześć! Witajcie na kanale Dzisiaj, zobaczcie, ze mną jest ponownie kto?
megadyskont kropka p l. Nadia.
Nadia dzisiaj ze mną i dzisiaj otwieramy kolejną laleczkę lol Surprise, ale już w sumie nie taką laleczkę małą, do jakiej przywykliście, tylko wielką lol Surprise z serii O M G, czyli olbrzymią lalkę, która jest mniej więcej wielkości Barbie. Słuchajcie, w poprzednim odcinku otwierałyśmy już aż dwie takie laleczki, także dzisiaj do nich dołączy następna taka olbrzymia lalka. Więc kochani, jak lubicie serię lol Surprise, zostawiajcie kciuki w górę. No i co? Zaczynamy! Dobra, e, słuchajcie, te lalki ukryte są w takich wielkich opakowaniach. Nie są to kule, tylko dosłownie wielkie paczki z niespodziankami. E, w środku mamy olbrzymią laleczkę, plus jeszcze, słuchajcie, aż dwadzieścia niespodzianek, więc sami wiecie, że jest ich po prostu mnóstwo. E, mi tutaj zostały do otworzenia, zobaczcie, jeszcze dwie takie lalki z tej pierwszej serii. E, no i moi drodzy, możemy tutaj trafić, zobaczcie, na Royal Bee, a także na laleczkę, która, słuchajcie, jest cała praktycznie taka neonowa. To jest właśnie ona, ale my z Nadią dzisiaj stwierdziłyśmy, że otworzymy sobie taką złotą lalkę, czyli Royal Bee. No dobra, to tu, się, tu mamy, słuchajcie, dwie lalki, które otwierałyśmy z Nadią poprzednio. Mam nadzieję, że dobrze je pamiętacie, także dawajcie znać w komentarzach, która z nich bardziej Wam się podobała. A my dzisiaj otwieramy kolejną lalkę do naszej olbrzymiej, najnowszej kolekcji lol Surprise. No dobra, to jak? Jesteście gotowi, by poznać kolejną dziewczynę z kolekcji lol Surprise O M G? Przesuwamy, słuchajcie, w tą stronę i... O, tadam! Spójrzcie! Ale mamy tutaj taki chyba ekskluzywny zestaw z pięknymi złotymi dodatkami. No nie, Nadia? Zobacz, jakie fajne, takie świecące, słuchajcie, pudełka. Tu jakieś pokrowce na ubranka, też tak z takimi złotymi elementami, więc prezentuje się to mega. No dobra, rozsuniemy może jeszcze bardziej, co? Będzie laleczka?
Tak.
Tak? Wow, ale cudowna! Patrzcie na to! I jakie ma włosy! Prawdziwe, nie? Takie puszyste, ale mega. Dobra, zaraz ją wyjmujemy i zobaczymy, na jakie trafiłyśmy tu jeszcze niespodzianki.
No to co? Otwieramy ją, słuchajcie, ma tu jeszcze taki napis Dress Me, czyli trzeba ją ubrać. No bo słuchajcie, chyba na razie... Wow, ale piękna! Jeszcze nie jest jakoś super ubrana, ma takie zakolanówki. E, tu ma takie, słuchajcie, body ubrane e, i wygląda cudownie, naprawdę. Okej, my ją sobie otworzymy. Oho! No i zaraz Wam ją pokażemy. To tak wygląda Royal Bee, czyli kolejna e, większa lalka lol Surprise, która dołącza do naszej kolekcji. Nadia, co sądzisz o jej włosach, co? Piękne są, są, słuchajcie, mega takie puszyste, delikatne, takie super zakręcone. W ogóle ona cała jest taka złota, błyszcząca. Zobaczcie w ogóle na to jej body, też jest takie błyszczące, to samo z tymi e, zakolanówkami, po prostu wow. E, także robi wrażenie ona, to trzeba od razu przyznać. No ale na razie... Aha, jeszcze w ogóle ważna rzecz, zobaczcie, jej się w ogóle ruszają tutaj dłonie, rączki, także no tego nie było, słuchajcie, w tych małych laleczkach lol Surprise. I ona ma nawet pomalowane paznokcie. A teraz myślę, że przyszła pora, żeby wreszcie otworzyć całe dwadzieścia niespodzianek i wyjąć wszystkie jej ubranka. Tak się prezentują niespodzianki, które były w naszym wielkim niespodziankowym boksie. I między innymi właśnie mamy tu taką złotą szczotkę lol Surprise, zobaczcie, przepiękna. E, tak samo złote mamy tu pudełeczko z niespodzianką, bo coś tutaj jest w środku. Mamy tu kolejne takie pudełko, zobaczcie, w ogóle takie wszystkie są mega ekskluzywne te prezenciki, serio. Łącznie z ubrankami, które są schowane w pokrowcach. E, tu mamy torebeczkę. I mamy także krótką informację o naszej lalce. No dobra, to co my tu mamy w środku? To jest, zobaczcie, Fashion Magazine i jak go sobie otworzymy, mamy pokazaną naszą laleczkę. Widzimy, że ona jest, słuchajcie, skorpionem, to jest jej znak zodiaku. To zaczynamy od pierwszej niespodzianki, to jest to takie czarne pudełeczko pozłacane takim brokatem, przepiękne. Zaglądamy do środka. Tak, no to sprawdzamy, co tu jest. Coś zawinięte. Nadia, chcesz odwinąć? No to sprawdzaj, co my tu mamy w tym pudełku. O, wow, ale okulary! Co? Jakie dodatki? To jest taki złoty pasek, bransoletki, prawda? I takie olbrzymie kolczyki. No nie, no kochani, to dopiero robi wrażenie.
To sprawdźmy jeszcze, co się kryje w złotym pudełku. Tu też mamy co nieco zawinięte w środku i tu możemy od razu poznać, że są to buty, bo mamy taką naklejkę z rozmiarem stopy właściwie. Dobra, zaglądamy tutaj i co tu będzie? Hmm, hmm, hmm. Ale buciki, zobaczcie, na takim obcasie też takie czarno-złote, więc wszystko utrzymane w takim błyszczącym stylu. To otwieramy jeszcze nasze pokrowce z ubrankami. Co tam będzie w środku? To jest dopiero niespodzianka. Mhm. Skóra jest?
Wow.
Wow! To jest kurtka, tak? Taka?
Tak.
Ale czadowa skórzana kurtka! I zobaczcie, tu jeszcze ma takie ozdoby. No nie do wiary, ale będzie stylówka. Nasza lalka, zobaczcie, nazywa się Royal Bee, a bee no to znaczy pszczoła, czyli tutaj na tych pokrowcach też mamy takie latające małe pszczółki. Tak w sumie śmiesznie takie nawiązanie. Dobra, e, co my tu mamy? O, tu są spodnie! O rety, kochani, spójrzcie na to, w dodatku jakie. Wow, jakie błyszczące, takie dzwony! Ekstra, jakie śliczne. Całe pozłacane. No proszę, proszę. Rzeczywiście cała złota lalka będzie. No to zobaczcie, ubranko mamy już praktycznie całe założone. Ja tu jeszcze teraz założę naszej lalce buciki. Jeny też są przepiękne, słuchajcie, naprawdę cudowne są po prostu. Zobaczcie na tą jej stylówkę. No robi wrażenie, to po prostu trzeba przyznać, te długie, takie długie dzwony, błyszczące, skórzana kurtka, nawet włosy ma pod kolor, po prostu, no naprawdę wow. Nadia, co, zakładamy jej jeszcze?
Yy, bransoletkę.
No właśnie, bransoletkę! Też taką złotą. Tu zobacz jeszcze kolczyki. Założysz jej kolczyki? To trzymaj, zakładaj jej kolczyki. One mają wszystkie przebite uszy. To jest w ogóle czadowe, że naprawdę mogą nosić kolczyki. Dobra, jeszcze drugi. Zobaczcie, z tej strony zakładamy. Wow! Oho, mocno chyba je trzeba tak wczepiać, żeby się trzymały.
Dobra, pięknie. E, możemy jej też założyć takie bajeranckie e, okulary. Słuchajcie, ja ją tak do siebie odwrócę, żebym widziała, czy w ogóle dobrze je założyłam. Tak jest, pięknie, ale wygląda. Złoty pasek, no i jaka gotowa stylówka. Wow! To uwaga, otwieramy jeszcze, słuchajcie, ostatnią rzecz, ostatnią niespodziankę, czyli torebkę, też całą złotą, na takim łańcuszku, spójrzcie, wow! No tak to ona, słuchajcie, wygląda rewelacyjnie. Sami popatrzcie. To uwaga, słuchajcie, mamy niespodziankę, dołączają pozostałe koleżanki! I tak się prezentuje nasz cały skład najnowszej kolekcji lol Surprise O M G. Brakuje nam tu jeszcze jedna lalka, ale na nią wyczekujcie dzielnie, bo na pewno w następnym odcinku się pojawi. Okej, no to w tym odcinku mieliście okazję zobaczyć następną lalkę lol Surprise, tym razem całą taką w wydaniu złotym. E, dawajcie znać w komentarzach, czy Wam się spodobała. E, czekajcie, tak jak mówiłam, uważnie na kolejny odcinek, gdzie otworzymy już ostatnią lalkę właśnie z tej e, giga kolekcji. Także kochani, jak Wam się podobało, pamiętajcie o kciuku w górę, o subskrypcji kanału i do zobaczenia. Pa, pa!